To z rzutu wynika.
Tak, to jest przeciętne. A na jego 15 tej zręczności.
Czyli jeden pocisk to Fox żyje.
Jeden pocisk, jeden sukces.
Fox żyje, bo jeden pocisk zabiera ci jeden sukces, a ty masz sukcesów ile?
Ja sukcesów mam 6.
No to trzy, jedna ciężka... Czekaj.
Dwie lekkie. Dwie lekkie, jedna ciężka.
No.
Dwie ciężkie krytyczne. Więc policzmy. Chodzi 6, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6.
A, dwa, nie no dostaje, on dostaje... Nie no, dostał, dobra.
Ciężka, ciężka.
No. Niestety.
Ja nie wierzę, że przy broni zostaje coś takiego jak ciężka. To jest ten Ruger MP9.
Mhm. To jest Ruger, proszę pana.
No wiesz, dostałeś 6 pocisków. No. A że dwie lekkie w stali oznaczają ciężką, no to niestety.
<laughs> Dobra, teraz powoli przeanalizuj wszystkie
To kto umarł?
Fox.
swoje Fox umiejętności, czy nic ci nie uratuje.
To się, Koral, nie ciesz.
I niby co, wyrośnie mi pancerz na klacie?
Ale czemu się tak oburzasz?
Nie, no po prostu tak, przecież nie da się. Dostałem 6 lekkich, to nie wiem, co mam je uratować. Nie mam pancerza i kropka, tak?
No nie masz pancerza niestety.
Musiałby grać Gladem z Teksasu, żeby mu się to udało.
Ewentualnie jeżeli Coral miałby wieżę. Okej, Coral.
Ewentualnie.
Albo ktokolwiek inny.
Ale czekaj.
Usłyszałeś serię.
Czekaj, a teraz mi trochę wyjaśnij tak. Jak on, tam to jest ten pociąg, który jest zapchany wszystkim, tak? Ten wagon, nie?
Tak?
Przez co on strzelał do niego, a przez co on do niego strzelał, bo...
Coral stoi na... Tfu, nie Coral.
Nie chodzi mi o tego, chodzi mi o Foxa.
Tak?
No.
Fox stoi na dachu.
A, dobra, to już nie mam pytań.
W momencie, gdy stanął, no po prostu mu się pokazał, inaczej bym rzucał.
No dobra, no to nie mam pytań, no. Jak na dachu wstał.
Okej. Więc usłyszałeś serię Coral, Rokal. Po czym coś ciężkiego upadło i się zaczęło turlać po dachu najwidoczniej.
Ładnie na tą blokadę.
<laughs>
Widzisz, Fox, trzeba było brać akacza z celownikiem, no.
Trzeba było.
Dobra. I. Został jeden segment temu panu, bodajże. Tak, bo to była długa, więc dwa segmenty. Przebiega tutaj, najdalej jak może. Ten wciąż przy zakładnikach. Ten, który otworzył drzwi, biegnie na sam koniec tego mostku. Czy co to tam jest? No Mark niestety.
Chyba dorwą Korala.
Rokal.
Mówiłem, jak wcześniej zamykałem drzwi, to zaraz biegnę dalej jak mogę.
Okej.
Tu?
<laughs>
A żeby nie było metal, ja bynajmniej z tego drugiego wagonu, jak tylko mogę, biegnę od razu do przodu, co nie?
To się dzieje w tym samym czasie wszystko.
Za trzy segmenty zrobiłem tyle?
Wiesz, Kuba, ty tam jesteśmy zajęci strzelaniem się.
Mówiłem ci, że to jest zawalone.
No wtedy wiesz, to jest jeden czas.
No ale no trzy segmenty, nie?
Mówiłem ci, że to jest zawalone. Ty musisz się wspinać po tych skrzynkach, czołgać pod nimi.
Czyli co, połowa odległości, jaką może pokonać, tak?
Gdy się czołga, tak. Gdy się wspina, no...
To ja się...
Generalnie trudny, ciasny teren, przyciska się, klęka, wspina się, takie wiesz, połowa szybkości, tak.
Wszystko na zmianę.
No to co, no co, może zrobić maksymalnie 3 metry na 3 segmenty, tak? Bo no.
Mniej.
No.
Jeśli nie ma parkurów w statach, to to jest, no...
Właśnie, muszę kiedyś zacząć kupować sobie dodatkową umiejętność, która się nazywa parkour.
Taka sztuczka parkour, <laughs> wykonujesz normalnie zagrodzony teren.
No, dokładnie, nie? Lecisz po prostu jak pijany niedźwiedź. A mi brakuje tego, że nie ma w Neuroshimie jakiejś tej zdolności akrobatyka czy coś takiego.
Dokładnie.
Okej.
Masz kondycję.
No i kondycja to jest takie, wiesz.
To jest właśnie od tego, od biegów właśnie, od wspinaczki, znaczy nie, co inne. Od biegów.
O, salto zrobię na kondycji?
<laughs> Rzuć sobie na nasłuchiwanie.
Nie wiem.
Po chwili. Rokalu. Ze wszystkimi utrudnieniami ile masz?
Nie.
Poziom trudności znaczy?
Chuj mało. Zaraz ci policzę. 75 to bardzo trudny. Minus 5, minus 11.
Okej, więc cholernie trudny, zdany, niezdany?
No nie, mówiłem ci, że nie.
Okej. Teraz na kolejny. On dalej przy zakładnikach. I słyszysz, jak drzwi się za tobą otwierają. Wystaje ci powiedzmy łeb, ręka gnat. 80% utrudnień. Zobaczymy, czy ten jeden strzał mu pójdzie. Piątka. 3.
Auć.
To jest 80%. Bardzo trudne. No niestety nie trafił. Za to rozwalił jakąś skrzynkę. A raczej beczuszkę, z której zaczęło coś cieknąć. Brzydko pachnie, bardzo brzydko. Rokal. Usłyszałeś strzał za sobą i poczułeś ten zapach.
Czy mogę popchnąć te skrzynki na nich?
Są za ciężkie. I zbyt ciasno ułożone, nawet jeżeli.
To uciekam dalej.
Okej, uciekasz dalej. No teraz po prostu słyszałeś, jak ktoś biegnie po dachu. Nawet nie musisz na to rzucać.
Pilnowanie zakładników. I ten się przyciska za tobą powolutku. Rokal. Halo, halo?
Zastanawiam się.
No.
Ja chcę się, nie wiem, schować za skrzynką i poczekać na niego.
Problem jest taki, że nie dasz rady się schować ze skrzynką. Przynajmniej na tyle, by mieć możliwość atakowania.
Zauważam tu coś szczególnego, nie wiem, jakieś, nie wiem, bronie czy coś.
Wszystko poładowane w beczki, w skrzynki. Jedyna, na której miałbyś dogodną pozycję do strzału, to jest ta, na której leżałeś na początku, czyli na końcu wagonu.
Jedno jeszcze pytanie. Z czego to cieknie? Znaczy, jak bardzo jest to...
Z beczki, której już w tym momencie nie widzisz, ale czujesz za to. I rzuć sobie na spryt, jeżeli chcesz to zidentyfikować. Okej.
Poczekaj.
Twoje utrudnienie to jest cholernie trudne. Zdane, nie zdane?
Cholernie trudny zdałem.
Dobra. Mała iskra i cały ten wagon pójdzie w pizdu.
<laughs> Tak czy siak zginąłem.
Nasar, nie chcę ci niszczyć marzeń, ale jak wysadzisz, to my się wykoleimy raczej.
Wiem.
I wszyscy umrą.
Nie chcę niszczyć marzeń, nie chcę niszczyć większej ilości marzeń, ale jak się nie wykoleimy, jak stracimy ten wagon, to nie możemy się pokazać w Appalachach.
Możesz go spróbować przekonać, prawda?
Znaczy wy.
Bądź terrorystą, wysadzaj.
Ty tego nie wiesz tak naprawdę. Fox, jakbyś no metagaming player, że walizka jest najważniejsza tak naprawdę.
Taka podpowiedź.
Ja nie wiem.
Spróbuj się poddać, spróbuj go przekonać.
Niż mu rodzyny.
Z takimi utrudnieniami wątpię, no.
Więc się poddaj.
No zabije mnie.
Po prostu.
Tego nie wiesz.
Ba może weźmiecie na kolejnego zakładnika, no.
To też mnie zabije.
No próbuj.
No to wszystkie skrzynie, nie da się nic w niego rzucić.
To nie są malutkie skrzynki, to są ogromne skrzynie.
Nie ma jakiejś małej?
To nie są puste skrzynie, zacznijmy od tego.
Okej, gdzieś przy twoich nogach leży opakowanie po obrączce. Jutro piątek mamy czy czwartek?
Piątek.
Piątek mag.
Piątek. <clears throat>
Idę jeszcze, powoli.
Okej.
<clears throat>
Patrzę, czy tu nie ma jakichś małych skrzynek.
I znów rokal. Wszyscy tam ci się ruszyli.
Patrzę, czy nie ma wokół mnie jakichś małych skrzynek.
Niet.
Nic luzem nie leży.
Wszystko zabezpieczone i powiązane.
To jakoś podpisane.
Nope. Od zwykłe drewniane skrzynie zabite gwoździami.
Kurwa. Dobra, poddaję się, tylko nie zabijajcie mnie!
Okej. Więc na ten moment walka się tutaj skończyła. Zostałeś odprowadzony do wagonu, gdzie jest konduktor, znaczy do samej lokomotywy. Nawet łaskawie cię opatrzyli, żebyś im się nie wykrwawił, bo co to za pożytek z martwego zakładnika. Odpisz sobie te 5% z jednej rany.
A tu się wepchnie trochę kleju, tu trochę taśmy.
No i leżysz teraz związany jak baleron na podłodze. Truchło drugiego maszynisty zostało wyrzucone właśnie za burtę, że tak powiem. W tym samym czasie reszta. Co robicie?
Na początku poszło pytanie, żebyś szybko nam rzucił lód.
No, dawaj listę itemów.
Dobra. Lód, lód, lód. Zabiliście tam czterech, tak? Czterech się pozbyliście,
Tak,
Tak.
jeden chyba nieprzytomny.
czterech.
Tak.
Jeden wyskoczył sobie po prostu.
Ale jeden był chyba nieprzytomny też.
Trzech zabiliśmy, jeden nieprzytomny.
No.
No chyba tak.
A, no chyba, że tak.
Okej, więc tak.
Nieprzytomnego związujemy jakby coś.
Nóż razy dwa.
Odpalę notatnik.
No ja już piszę.
Nóż razy dwa. Młotek.
Warhammer.
Młotek, młotek. Okej. Niech ktoś rzuci desetką.
Dobra, jaka turna? Ja mam szczęście do setek. Zawsze w Warhammerze przegrywam. O!
Okej.
8.
Gratuluję. Znalazłeś morfinę plus medpack.
Tak! Dobra. Już bez ekscytacji.
Ja piszę wszystko.
Dobrze, już, spokojnie, ja wiem, że ty uwielbiasz itemy. Dałbyś za nie życie i te sprawy, ale już...
Twoje na pewno.
No czekaj, jak z nim grasz, to masz ochotę po prostu zawołać Żyda, żeby się z nim przytulił, nie?
Hełm wojskowy. Lekki kevlar to jest.
Ten z podręcznika, tak?
Kurwa, dobrze uzbrojony.
Mhm.
Dobrze uzbrojony byłeś, śmiecie.
Dwa uziki. Mołotow.
Walter i
Teraz pytanie, czy ktoś z was będzie chciał korzystać z tych Uzi, czy nie?
pompka.
Ja bym chciał Waltera, jeżeli ten.
Ja na co mi chodzi o amunicję 9 mm, ja nie chcę Uzi kompletnie.
Pełny magazynek w Walterze, pełny magazynek w Walterze, pełny w Uzikach i do pompka pełna plus 8 dodatkowych.
Według mnie mogą być to handel.
Ale to jest pompka taka, ta co pompka się nazywa, tak?
Czyli...
Mhm.
Okej. Nie wiem, dobra, to podzielimy później, teraz jak na razie to zapiszmy tylko.
Tak. No ja już zapisałem.
Do tego patelnia, śpiwór, 3 jednostki żarcia, 2 bandaże i 5 wody.
Okej.
I jakiś lepszy alkohol niż ten, który tu sprzedają.
To alkohol to ja jeszcze tak cieknie mi ślinka na myśl o nim po prostu.
Okej. Więc co dalej?
A my...
Dobra, słuchajcie, lećmy, zobaczmy, jak radzi się leci przy lokomotywie.
Tak, sprawdźmy naszych towarzyszy. Tup, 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 tup.
Dobra. Tup, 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 tup. Przerażeni ludzie pytają, zatrzymują was i pytają, co się dzieje? Skąd te strzały, panowie?
Bandyci atakują, siedźcie na miejscach i nie chodźcie.
Jakaś tam babka zemdlała, zaraz zaczęli ją wachlować wachlarzem.
Zdolności przywódcze, spokojnie wszystko opanujemy, spokojnie, nic się nie stało, zaraz wszystko ogarniemy.
Rzucaj.
Chyba ci nie wierzę.
No, nie wydaje mi się. <laughs> Chociaż na dwójce Nie, zdałem!
Ja się nawet nie wierzę, bo...
Zdałem!
Okej, uspokoiłeś ich.
Mam 4 w zdolnościach przywódczych.
Przypocnych. A sprzyda się ci się,
Przyboczny.
Przybocznych.
a sprzyda się ci się nie sprzyda.
I gdy tak wędrujecie między wagonami, rzućcie sobie przy tych towarowych jeszcze na <laughs> wypatrywanie.
Zdałem.
Dlaczego ja?
Zdałem, ale jakie rzuty!
Jak można mieć 19, 4, 19, no?
Dobra.
Jak pięknie.
Gdy biegacie między wagonami, zauważacie, że na tym takim haku, które są nieraz przy wagonach, wisi sobie bez sprzętu
Mhm, no takie do... Park. O.
truchło waszego kolegi Marka.
I mówisz mi, że mój ukochany karabin, który chciałem od niego dostać, zabrał mi złodziej, tak?
Ewentualnie wiatr.
Cóż, jeżeli go zdążysz jakoś ściągnąć na ten moment, to potratujesz go tym medpackiem i morfiną. Może.
Dobra, ściągam go, chuja.
Tak, ja pomagam też traktować.
Jak oni się nie zajmują, ja zabezpieczam tak ten daszek, żeby nikt mi się nie
Mhm.
Kill me!
strzelał do mnie teraz.
Fox mówi, żeby go zabić.
Okej. Więc tam podbijacie do tego ciała. To będzie zwinny dłoń i plus budowa, żeby tego ciała ściągnąć.
Dobra, spokojnie, jak nie znam, to i tak się nie uratuję, tak?
Mhm.
Zawsze lepiej próbować.
Czekaj, zwinne dłonie plus budowa, żeby go
Najpierw
Nie, zwinne dłonie, a
uleczyć?
rzucasz na zwinne dłonie.
potem budowa.
Zwinne dłonie na jakim poziomie?
Twoje utrudnienia, jeżeli nie masz problematyczne.
Nie mam. To zdałem, bo mam chyba. Cześć, powiedz, czy mam zwinne dłonie?
I teraz budowa.
Mam zwinne.
Czysto. Czysto na przeciętnym.
I bam, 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 bam. No, udało mi się cię uratować, popatrz.
Okej. Gratuluję. Ściągnąłeś bardzo martwe truchło swojego kolegi.
Tak patrzę na niego. Niby cię nie znam, ale no.
Może tak. Jest z niego sito. Nie odratujesz go, nawet z tym medpackiem.
A, przeszukuję go, może mu coś zostało.
Stal to stal.
Może mu coś zostało, przeszukuję go.
Okej, Mark, czy miałeś jakieś pamiątki, osobiste rzeczy takie bardzo przy swojej postaci?
Nie.
Nie.
A może miałeś taki fajny wojskowy dogtag, który powieszę na twoim grobie?
Też nie.
Biorę jego, nie dobra, nie wezmę jego. <laughs> No to nic, no to tam zwijam go w zasłonkę, wie jakie są w przedziale i zostawiam go, nie wiem, w łazience. I mówię, żeby tam nie wchodzili.
Okej.
Cywili.
Tylko że no krew kapała znów zdolności przywódcze. No trudnym.
Ty. Führer! Drzyj papę.
Nie. Na trudnym nie. Na przeciętnym bym zdał.
Okej.
Chociaż czekaj, trudny?
Ale to ty masz suwak, człowieku.
To ja mam problematyczny. Problematyczny? A nie, to zdałem.
Okej. Ludzie znów się uspokoili.
Zapomniałem o suwaku.
Takie
Ale teraz ładnie to odegraj.
Proszę?
Teraz ładnie to odegraj.
Odegraj to ładnie, to.
Spokojnie ludzie, to jeden z tych bandytów. Damy radę.
Bardziej, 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 no postaraj się.
<clears throat> Proszę państwa.
People, I'm come to save you.
<clears throat> Spokojnie, proszę się uspokoić, już kilkoma się zajęliśmy, tutaj kolejnego bandytę mamy.
Meinen?
Mogą się państwo przyjrzeć, jak bardzo ładnie zajęli się nim wasi ochroniarze. Polecamy na przyszłość usługi naszej firmy.
Tam, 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 tam.
Okej.
Jeszcze mi wizytówkę daję.
W momencie, gdy chciałeś go schować w kiblu, zauważyłeś, że Michał Szewczuk znów tam siedzi.
Michał, popilnuj go.
Co co?
Pilnuj go! Tylko nie zjedz mu wątroby.
Minę mu zrzedła.
Ej, a on nie miał lutu, prawda?
No, chyba go przeszukiwałem, żeby znaleźć jakąś pamiątkę po nim, ale no.
Nie miał.
Goły i wesoły był chłopak.
Okej. I tak jedziecie dalej.
<coughs>
Przechodzicie na kolejny wagon, rzućcie sobie znów handel spostrzegawczość.
A tam wisi El Nasser.
Wypatrywanie znaczy się. Wy na to wypatrywanie.
Zdałem? To chyba
Ja też
Zdałem.
tak.
chyba.
Nie, nie zdałem. O jeden.
Ja zdałem.
Z tym, że cholernie trudne.
To jest przeciętny? A to
Ile?
Cholernie trudne.
nie no.
Czekaj, cholernie trudny. Czy moja
Mhm.
To nie, nie.
postać jest w stanie w ogóle coś takiego dostrzec? Nie, to cholernie trudny to nie ma mowy, żebym ja coś takiego widział.
Okej. Więc jesteście teraz przy wagonie, z którego dachu tam skapuje krew, widzicie.
Tylko nie to.
Jest to niemalże początek tamtego pociągu.
<coughs> Sorry za ten kaszel, ale no. Choroba to choroba.
Ebola.
No, zarażę was wszystkich. Mówisz, że krew tam skapuje.
Ja przełączam oczywiście kałach w łapach, co nie? Od razu.
Dobra, to ja robię myk, tak się tam podsadzam, w sensie podciągam, nie wiem, wyżej wchodzę, nie wiem, tak żeby łeb mi wystawał, chcę zobaczyć, co tam jest.
No, po drabince. Dobra, widzisz ślady po kulach?
Mhm.
Sporo krwi, która sobie teraz skapuje w dół i stróżką spływa po lewym boku tego wagonu.
Mhm. No to tak pokazuję, mówię im, nie pokazuję im na migi, bo nie znamy tego migowego wojskowego, ale mówię, że jest tu krew, strzelali się, ja pójdę górą, wy może pójdźcie dołem.
I jeszcze raz na czujność.
Już mnie chce zabić.
Wszyscy?
Wszyscy, wszyscy, jak tylko podejdziecie do drzwi.
Zdałem.
Okej. Czujecie bardzo paskudny, taki siarkowo-benzynowaty zapach.
O, wow.
Jak tylko podeszliście do tych drzwi.
Sierkowo jaki?
A ja mam chemię, mogę rzucać na chemię, a nie na te?
Siarkowo-benzynowaty. Mhm.
Wtedy bym znał. Chyba, nie, tak, suwak, nie, to i tak nie. Dobra, no to się, ja możecie mi powiedzieć, co słyszeliście, widzieliście.
Znaczy mówię, żeby zostali kilka metrów dalej, bo słyszajcie mnie, a otwieram powoli dalsze przejście.
Zapalniczka?
Tak, bez znowu zapach zapalniczka, tak, tak.
Ja bym rzucił.
Genialne.
No i potem byś sobie fikołkował w wagonie.
To może Mołotowa od razu, co?
A w sumie mam. <laughs>
Nie.
<laughs> Już tak świeżbi mnie, żeby wziąć obrzyna w rękę, no. Nie ci pogrom.
Metalhead, powoli,
Chryste, znowu coś są, dajcie mi moment.
powoli, okej.